7 marca w Ośrodku Sportu i Rekreacji odbył się Sportowy Dzień Kobiet. OSiR już tradycyjnie zaprosił do udziału w nim wszystkie panie, które swoje symboliczne święto chciały spędzić bardzo aktywnie.
Dzisiaj świętujemy zdecydowanie na sportowo, skupiliśmy się na sporcie w tym roku. Przygotowaliśmy bardzo dużo treningów, między innymi różnego rodzaju jogi, cross tabata, insanity, które właśnie teraz za nami słychać. Na hali głównej były zajęcia na piłkach, cardio dance.
Te wszystkie atrakcje oczywiście bezpłatnie, bez biletów wstępu, żeby z nich skorzystać, wystarczyło być kobietą. Dla naszego ośrodka to coroczne spotkanie z paniami w dniu ich święta jest bardzo ważne. Czekamy na takie wydarzenie cały rok, podkreślała Eliza Rafo.
Chcemy, żeby panie zaprzyjaźniły się z naszym OSiR-em, żeby zobaczyły, że dla nich też jest tutaj miejsce i że mogą znaleźć fajne różne czynności, które mogą wykonywać sportowe, żeby mogły tak jakby w szerokim wachlarzu tego wszystkiego, co Biłgoraj oferuje, skorzystać. Więc myślę, że taki dzień tylko dla nich, że nie ma tutaj za dużo mężczyzn, tylko właśnie same kobiety mogą przyjść i zobaczyć, jak to wygląda, bo zapraszamy dziewczyny, które prowadzą zajęcia na terenie całego miasta, nie tylko u nas na OSiR-ze.
W tym roku gwiazdą i gościem specjalnym sportowego dnia była trenerka personalna i fizjoterapeutka Aleksandra Pierończyk. Takie spotkania jak dzisiaj organizowane są po to, by zachęcać kobiety do aktywności fizycznej i żeby po prostu wyciągnąć je z domu, tłumaczy trenerka, która na co dzień prowadzi też zajęcia z motywacji.
Mówię tu też o kobietach, o matkach, które bardzo często, będąc w macierzyństwie, zapominają zupełnie o tym, żeby coś zrobić dla siebie, więc rewelacyjne, że takie ośrodki jak tutaj Biłgoraj zorganizował taki Dzień Kobiet i mam nadzieję, że sporo mam wyciągnął tutaj i pokażę, że ta aktywność fizyczna to po pierwsze nie jest nic złego, a po drugie jest naprawdę fajna zabawa.
Biłgorajanki podczas Dnia Kobiet na OSiR-ze mogły ćwiczyć według autorskiego programu Aleksandry Pierończyk, a program nazywa się Pieronator i stworzony został przez trenerkę z myślą o ćwiczeniu przy muzyce.
Każda muzyka, każda piosenka ma swoje ćwiczenia i to jest wszystko zrobione do muzyki, bardzo energetycznie, bardzo mocno. Mam nadzieję, że ta muzyka pozwoli im też wytrwać do końca w tym treningu, ponieważ muzyka generalnie bardzo pomaga w ćwiczeniach.
Organizatorzy wydarzenia przygotowali nie tylko treningi czy masaże, ale panie mogły też skorzystać na przykład z porad brafiterki czy zrobić sobie pomiar składu ciała. Pierwsze 100 pań otrzymało specjalny pakiet startowy gratis, a te najaktywniejsze cenne nagrody.
W tym roku nie ma też losowania nagród, natomiast nagradzamy te panie, które ćwiczą, które dają z siebie wszystko, które się starają. Mamy specjalną komisję sędziowską, która chodzi tutaj w trakcie treningów i wręcza nagrody sportowe.
Specjalne nagrody były dla tych najbardziej zaangażowanych, a życzenia dla wszystkich.
Przede wszystkim dziewczynom i kobietom życzę takiej wytrwałości, żeby nie zapominały o swoich marzeniach, żeby były wytrwałe w tych marzeniach, bo to jest bardzo ciężko wytrwać. Takiej samodyscypliny, że jak sobie coś w głowie pomyślą, że będą to robiły, żeby nie zważały na te różne problemy dnia codziennego, że to każda z nas tak ma, ale ważne, żeby wytrwać, być cierpliwym, wytrwałym, no i żeby dbać o siebie przede wszystkim.
Zawodnicy klubu karate tradycyjnego Biłgoraj brali udział w turnieju o Puchar Krakowa w karate tradycyjnym. Zawody odbyły się 7 marca i rywalizowało w nich ponad 900 sportowców z całej Polski. Dwie biłgorajskie zawodniczki, Weronika Pluta i Wiktoria Wójcik, zajęły piąte miejsca, co jest bardzo dobrym osiągnięciem, biorąc pod uwagę, że grupy, w których startowały, były bardzo liczne, pojedynków było dużo, a walki były niezwykle zacięte.